Michael Leopold Willmann to pewien stan umysłu, to jest pewien poziom fascynacji, to jest po prostu zjawisko. W tym żywocie artysty barokowego, rozpiętym pomiędzy rokiem tysiąc sześćset trzydziestym, bo rodzi się właśnie w tym roku w Królewcu, a tysiąc siedemset szóstym, gdzie umiera w Lubiążu, trwa coś, co można nazwać rzeczą nieprawdopodobną, fascynującą. Żywot artysty ponadprzeciętnie utalentowanego, niezwykle pracowitego, a przede wszystkim chyba szczęśliwego. Urodził się w bałtyckiej metropolii, w Królewcu, w Königsbergu. Przyszedł na świat w rodzinie malarza cechowego. Jego nieszczęściem było to, iż był drugim pod względem wieku synem, a zatem nie on miał nadzieję, szansę na to, aby odziedziczyć warsztat po ojcu. Co zrobił? Zrobił tak jak wielu w jego wieku, udał się na wędrówkę czeladniczą. I właśnie ta podróż, to gdzie był, gdzie dotarł, co zobaczył, sprawiło, że no, sformatował się. Zyskał rzeczywiście rodzaj jedynego w swoim przypadku doświadczenia, aby w pewnym momencie z tego młodego, niezapowiadającego się póki co rzemieślnika sztuki stać się jednym z najwybitniejszych artystów naszej części Europy. Pojechał oczywiście do Niderlandów, do Amsterdamu. To przecież Amsterdam połowy siedemnastego wieku nieprzypadkowo określa się dzisiaj tę epokę złotą epoką malarstwa niderlandzkiego. A jeżeli Amsterdam, to kto? Rembrandt. I tutaj niestety przyszło mu zapłacić cenę człowieka z prowincji. Aby móc uczyć się, studiować i poznawać tajniki sztuki tego genialnego artysty, jednego z najwybitniejszych Europy siedemnastego wieku, po prostu go nie było stać. Ale nie zmarnował tego czasu. Zapewne w pracowni Jakoba Beckera, zapewne chodząc, oglądając, a przede wszystkim czyniąc niezliczone notatki, byśmy powiedzieli, bo szkicując, zbierając grafiki, tworzył podwaliny tego wszystkiego, co potem przyniosło mu swoistą nieśmiertelność. Po Amsterdamie, który był chyba najbardziej brzemiennym w skutki doświadczeniem, przyszła pora na Pragę. Praga, co prawda, połowy siedemnastego wieku to już nie jest ta niezwykła, magiczna, cesarska, rudolfińska Praga około tysiąc sześćsetnego.
Ale miejsce i ta aura bytności jednego z największych mecenasów Europy, jakim był Rudolf drugi i jego kolekcja, musiały wywrzeć na młodym artyście ogromne wrażenie. To zapewne tam, wędrując po galeriach, zapoznał się z czymś, czego nigdy w życiu nie zobaczył z autopsji, o czym marzył, a nigdy się mu nie udało. Odkrył sztukę włoską. Tam podziwiał Tintoretta, Tycjana, Giorgione, Veronesa. To oni wespół właśnie z tym doświadczeniem, które zdobył w Niderlandach, być może nawet i we Flandrii, nie możemy twierdzić, że i tak nie było, dopełnione właśnie tym, co dała mu sztuka włoska, stworzyło śląskiego Apellesa. Zanim pojawił się na Śląsku, na którym spędził blisko pół wieku, stworzył niezwykle bogaty dorobek i pozostawił po sobie niezliczoną ilość kreacji jakże różnorodnych. Dane mu było jeszcze dotrzeć do Berlina i tam zdobyć uznanie, wreszcie do Wrocławia, gdzie próbował z początku no, rzeczywiście wpisać się jakby w kontekst miasta, a przede wszystkim no, zrobić karierę. Poniekąd mu się udało, bo to właśnie on dostał najbardziej spektakularne zlecenia i od Rady Miasta luterańskiej, i od również przełożonych kościoła najważniejszego, katedry luterańskiej Śląska, kościoła Świętej Elżbiety. Dla dwóch tych lokalizacji stworzył swoje wspaniałe dzieła. Ale to nie była ostatnia przystań. Miasto, a zwłaszcza artyści miejscowi, chyba w poczuciu skrajnej zazdrości, zawiści zrobili wszystko, aby rzeczonego konkurenta, bo był ci on konkurentem niezwykle utalentowanym, obeznanym z najnowszymi trendami w sztukach plastycznych, po prostu się pozbyć, wypchnąć go poza mury miasta. Nie wiadomo, jakby potoczyły się losy Willmanna, gdyby na jego drodze nie pojawiła się niezwykła, charyzmatyczna postać. Oto zapewne ten pierwszy kontakt miał miejsce właśnie we Wrocławiu. Spotkali się Michael Leopold Willmann, kalwiński, z urodzenia artysta, już mający spore sukcesy na swoim koncie, a przede wszystkim niemałe doświadczenie i jakże światły, wykształcony, niezwykle ambitny i bardzo świadomy tego, co chce osiągnąć w swoim życiu, opat Arnold Freiberger. Jednego z najbardziej dynamicznych, najbardziej, powiedziałbym, rozwojowych zakonów siedemnastowiecznego Śląska, cystersów. To właśnie on był przełożonym i gospodarzem tego wspaniałego klasztoru ojców cystersów, usytuowanego w niewielkiej wiosce niedaleko Wrocławia, kilkadziesiąt, sześćdziesiąt kilometrów, w zakolach, meandrach rzeki Odry. Tam powstał jeden z największych klasztorów świata. Klasztor cystersów lubiąskich. I to właśnie Arnold Freiberger, czy użył jakichś środków perswazji, czy musiał go namawiać? Wiadomo na pewno, że najpierw go testował. On sam, konwertyta, świadom był, że wyznanie nie stanowi tutaj żadnej bariery. Wszak otrzyma od artysty to, co u niego zamówi. Po kilku obrazach i kilku latach Willmann podejmuje jakże brzemienną w skutkach decyzję. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym roku przenosi się do Lubiąża. Czy to był sukces artysty? Z jednej strony tak, dlatego że oto znalazł się w miejscu, gdzie mógł rzeczywiście spełnić się, gdzie dostatek niezwykle świadomy, wykształcony, a wymagający zleceniodawca, mecenas dawał mu ogromne pole do popisu. Z drugiej strony to była prowincja. Willmann do końca życia potrafił w korespondencji z wielkimi świata tego podpisywać się Michael Willmann, wiejski malarz. Toż kokieteria. On już w tym czasie doskonale wiedział, że jest ci arcymistrzem, że jest artystą wyjątkowym, ale ta świadomość, że to nie Wenecja, nie Amsterdam, nie Bruksela, nawet nie Wrocław, a nikomu nieznany Lubiąż gdzieś w nim tkwiła. Ale to błogosławieństwo prowincji dało mu też pewien rodzaj szczęśliwości. Po trzech latach dokonał konwersji. Powrócił w trzecim pokoleniu na łono Kościoła Rzymskiego. Mało tego, znalazł też swoiste szczęście doczesne. Poślubił jedną z najpiękniejszych kobiet, bo tak określano Reginę Liszkową, i w tym związku zrodziła się piątka dzieci. I to też nie byle jakich dzieci, bo co znaczy D N A? Odziedziczyły również one po ojcu talenta malarskie. I tam wiódł żywot spokojny. Tam realizował się zawodowo, a że był ci tytanem pracy, to pozostawił po sobie nie dość, że imponującą ilość dzieł, bo przypisuje się mu ich blisko pięćset, z tego trzysta zachowanych, ale co istotne, zdumiewa do dziś wszechstronnością swojego talentu, różnorodnością technik, których się imał, bo to, że wykonywał monumentalne obrazy olejne na płótnie, to oczywiście każdy artysta tego czasu mógł się tym pochwalić. Ale że również osiągnął mistrzostwo i to w bardzo późnym wieku opanowania jakże wymagającej techniki pracy w fresku mokrym, To już jest mistrzostwo świata. A gdy dodamy do tego genialne rysunki, znakomite grafiki, wtedy dane nam będzie poznać skalę talentu tegoż artysty. Freiberger wiedział, po co zaprosił Willmanna. Stworzył mu dość ekskluzywne warunki. Willmann nigdy nie mieszkał na terenie klasztoru, ale pod niedaleko doczekał się jakby i takich stygmatów jakby dobrodziejstwa i szczęścia, że wybudował sobie wspaniały dom, ba na wzór Rubensa szczycił się posiadaniem pracowni malarskiej, miał winnicę, konto w banku w, w Wołowie, no przede wszystkim pracował. To, co szczególnie legło jakby u podstawy tego wspólnego sukcesu Willmanna i Freibergera, to jest cykl, który pierwszy, którego pierwsze obrazy zostały namalowane przez artystę w tysiąc sześćset sześćdziesiątym roku. Niezwykły cykl malowideł, które już za życia artysty określono mianem Opus Magnum. Dzieło jego życia, wielkie dzieło, słynny cykl męczeństw apostołów. To właśnie te malowidła, nawet gdyby nie namalował nic innego, a przecież po Willmannie zostało ci, tak jak powiedziałem, sporo, zapewniłyby mu nieśmiertelność. Stworzył coś, co było dla Freibergera ważne, istotne. Odbudowywująca się pozycja Kościoła rzymskiego, katolickiego, a przypomnę, siedemnastowieczny Śląsk to jest Śląsk luterański, protestancki. Freiberger doskonale wiedział, że rozpoczyna pewną walkę, pewien bój. O co? O rząd, o rząd dusz, bo to sztuka, tak to uznał Freiberger, będzie tym najlepszym jakby narzędziem, który będzie tłumaczył, perswadował, przekonywał tym, którzy szukają swojego miejsca na ziemi. Wtedy zrodziła się ta niezwykła idea, idea właśnie tego cyklu, jakim jest, są męczeństwa apostołów. Ten pierwszy obraz namalował w tysiąc sześćset sześćdziesiątym. Ostatnie malował już u schyłku swojego żywota, kiedy już był cierpiącym, kiedy już liczył sobie siedemdziesiąt lat, a to w tamtych czasach doprawdy wiek sędziwy. Tworzył je z bólem i z grymasem na twarzy, wszak artretyzm, podagra uczyniły go prawie niemożliwość trzymania pędzli w dłoniach, były mu przywiązywane do, do, do ręki, a jednak powstawały wtedy arcydzieła. Ale co niezwykłe, to właśnie kiedy mówi się o sztuce śląskiego baroku, zawsze się mówi o Willmannie. Nawet W ten sposób, że zmonopolizował, stworzył pewien formację stylistyczną, w którą doskonale wpisali się nie tylko artyści śląscy, ale też ci, którzy go naśladowali, wzorując się wielokrotnie na jego rycinach, na grafikach poza granicami tego regionu. Na czym zasadza się niezwykłość tego cyklu? No może też i na jego bardzo burzliwej i no, na swój sposób <laughs> niezwykłej historii. Ukończony został w tysiąc siedemsetnym roku. Jeszcze ramy do niego, jakże okazałe, snycerskie, rzeźbiarskie, wykonywano kilka lat. I tkwił w tej przestrzeni tego niezwykłego kościoła klasztornego Ojców Cystersów w Lubiążu do tysiąc osiemset dziesiątego roku, kiedy miała miejsce kasata zakonów przeprowadzona w państwie pruskim. Wtedy to po raz pierwszy zrodziła się idea zabrania tych obrazów z Lubiąża. Postawa miejscowej ludności była jednak tak zdecydowana, że odstąpiono od tego zamiaru. I obrazy wisiały w kościele do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, kiedy to wojna sprawiła, że podjęto decyzję o ewakuacji do skrytki w klasztorze benedyktynek w Lubomierzu. Następnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym, czterdziestym piątym przeniesione zostało do kolejnej skrytki na Śląsku, do Ścinawy, Ścinawki Średniej. Potem trafiły już w czterdziestym piątym roku, po zakończeniu wojny, do składnicy muzealnej Paulinum, takiego zamku dziś na terenie Jeleniej Góry. No i przyszedł rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty drugi, kiedy te obrazy znajdujące się na Śląsku trafiły tutaj, do Warszawy. Czy można się dziwić? No, trzeba się cofnąć do tych czasów, jak wyglądała po wojnie Warszawa. Po prostu jej nie było. Ogromnym wysiłkiem, ogromną ofiarą odbudowano to miasto, również przywróciwszy mu jego dawne świątynie. Ale już nie można było przywrócić tego, co padło ofiarą ognia, zniszczenia, wystroju, wyposażenia. I wtedy zrodziła się idea, aby te lubiąskie obrazy, które znajdowały się w składnicy, przyjechały tutaj. To rzeczywiście nastąpiło w ciągu krótkiego okresu czasu, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim Roku do Warszawy przyjechało kilkadziesiąt obrazów właśnie pochodzących z Lubiąża. Wśród nich rzeczony cykl Męczeństw Apostołów. Wtedy decyzją kurii biskupa rozdysponowane zostały rzeczone obrazy wśród kilkunastu kościołów warszawskich. Z tego w kościele pod wezwaniem Wszystkich Świętych na Grzybowie znalazła się największa grupa rzeczonych obrazów z cyklu Męczeństwa Apostołów. I w ten sposób rozpoczęła się no, swoista wędrówka tych dzieł, dzieł, które no, kiedyś były chlubą Śląska, Lubiąża, które były wizytówką jakby sztuki. Dziś pozostają tutaj, w Warszawie. I stąd tak ważne dla nas było, że kiedy doświadczyliśmy tego niemałego wyrazu życzliwości i zaufania, kiedy dzisiejsi opiekunowie tychże obrazów zgodzili się, a przypominam, gros z nich zaczęło pełnić funkcje kultowe. Jeżeli wypożyczają nam obraz na naszą wystawę we Wrocławiu siostry sakramentki, które wszak trzymają to w swej klauzuralnej kaplicy, to jakiż dowód ofiarności, życzliwości znaleźć lepszy. U schyłku zeszłego roku, dwudziestego pierwszego grudnia, to ważna data, bo ona jeszcze powróci, mieliśmy ten szczególny zaszczyt, tą niezwykłą radość właśnie we Wrocławiu, w Muzeum Narodowym, w Muzeum Sztuki Współczesnej w pawilonie Czterech Kopuł zaprezentować blisko sto dzieł śląskiego Apellesa. Było to dla nas niezwykłe doświadczenie, a że trwało blisko dziesięć miesięcy, tym mocniej utrwaliło nam się w pamięci. Niemniej od początku byliśmy świadomi, że ta fascynująca przygoda, ta jedyna w swoim rodzaju przyjemność obcowania z tak wspaniałą sztuką kiedyś się zakończy. Dzięki przychylności Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego i Sportu i wszystkich proboszczów, bo nim, im chcę w szczególności podziękować. Bardzo sobie cenię tą ich otwartość, tą życzliwość, ale ufam, że kiedy przyjdą tu, bo dziś mówię te słowa z niezwykłego miejsca, jakim jest rotunda przy Placu Bankowym, dzisiaj oddział Muzeum M T pięć przez czternaście Jana Pawła drugiego i Prymasa Wyszyńskiego, kiedy przyjdą tutaj, to bardzo wierzę w to, że tak jak my i oni ulegną tej niezwykłej, fascynującej wręcz historii, jaką zawarł nie w obrazie pojedynczym, ale właśnie w tej narracji, w tym cyklu Michael Leopold Willmann.
Dość powiedzieć, że kiedy umierał w tysiąc siedemset szóstym roku, kronikarz zakonu odnotował w księdze jakże wymowne słowa. Z tegoż padołu łez, z tej ziemskiej wędrówki doszedł do celu śląski Apelles. Mało tego, jako jedynemu pozwolono jego rodzinie, aby szczątki doczesne mistrza złożone zostały w krypcie, która była zarezerwowana od niepamiętnych czasów, od średniowiecza, li tylko i wyłącznie dla zakonników, dla cystersów. Tak wiele mu zawdzięczali, tak niezwykłe rzeczy im pozostawił, że ta wdzięczność była szczególna. Jak to bywa ze sztuką, jej burzliwe losy, jej dramatyczne zwroty akcji, ale dziś znowu doświadczamy tej jedynej w swoim rodzaju przyjemności. Mamy coś więcej nawet niż ci, którzy w przeszłości przez set lat obcowali z tymi dziełami. Oni wszak wchodząc do kościoła musieli zadzierać głowę, patrzeć, doszukiwać się tych obrazów, wszak pierwotnie były zawieszone na, w nawie głównej, w transepcie. Dziś możemy popatrzeć oczami Willmanna, oczami opata Arnolda Freibergera. Dziś stając naprzeciwko tych obrazów odnajdujemy kunszt, mistrzostwo, niezwykły talent, który no, zaświadcza o czymś, co jest bardzo charakterystyczne dla Willmanna. Jest on artystą inteligentnym, jest on artystą erudytą. Te bardzo rozbudowane, typowo barokowe kompozycje tworzy w oparciu o pewien zasób tych dzieł, z którymi wcześniej obcował, tych grafik, które zgromadził. Tworzy nowe kompozycje, tworzy przysłowiowe, wybitne dzieła sztuki.